Elektroniczny klucz do bram miasta. Zapraszam, panie prezydencie, oddaję głos.
Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Jak widać, pogoda dzisiaj wyjątkowo dopisała. Senioralia rozpoczynamy w Poznaniu po raz pierwszy. E, no, coś, co jest na początku, jest zawsze zrobić najtrudniej. Mam nadzieję, że wszystkie kolejne, bo wierzę głęboko w to, że będą kolejne senioralia, będą po prostu jeszcze lepsze, jeszcze ciekawsze i coraz więcej osób będzie w nich brało udział. E, bo proszę Państwa, przed Wami jest jedno wielkie zadanie. Wy musicie w tej chwili dać przykład. Dać przykład tego, że warto się bawić, że jest dużo rzeczy do zrobienia, że jak się chce, to się nawet piękną pogodę załatwi. Musicie po prostu dać przykład wszystkim, że to, co się w Poznaniu będzie działo dla osób starszych, to jest po prostu warte tego, żeby skorzystać, żeby zobaczyć, żeby się spotkać, porozmawiać, a może nawet czasami zrobić coś, co jest także dla innych potrzebne, wcale nie tylko dla starszych, także bardzo często dla tych młodszych. Więc ja Wam życzę przede wszystkim wszystkiego najlepszego i tego, żebyście byli przykładem w wielu elementach. Nawet w jakimś sensie życzę Wam tego, żeby Wam zazdroszczono. W końcu tak naprawdę my sobie z tego nie zdajemy sprawy, ale najczęstsze życzenia, jakie składamy, to składamy sobie, żebyśmy byli seniorami. Najczęściej życzymy sobie bowiem sto lat. E, I w związku z tym życzę, żeby ten przykład i to sto lat, które przed nami, było dobrym, dobrym przykładem dla wszystkich. A teraz zgodnie z tradycją, e, to jeszcze mogę powiedzieć jako prezydent, e, a za chwilę już nie będę tego mógł powiedzieć jako. Zgodnie z tradycją przekazuję władzę nad miastem. W średniowieczu to dawali klucze, ale klucze to już jest przyszyte. Ja Państwu daję nowoczesną władzę nad miastem. Nowoczesną władzę, która pozwoli tym miastem nowocześnie zarządzać. Daję Państwu symboliczną kartę P K. Rządźcie miastem sprawiedliwie, tak żeby dla wszystkich starczało. I żebyście byli, jak powiedziałem, dobrym przykładem. Wszystkiego dobrego. Proszę Państwa, a teraz ja mogę się pozbyć pewnego prywatnego atrybutu władzy.
Witam serdecznie. Ja tylko powiem krótko, wykorzystajmy to jak najlepiej dla siebie, mili seniorzy. Ja też.
Dziękujemy Państwu, dziękujemy Panu Prezydentowi.